Kolejna dniówka na kwadracie, kochani. Dzień, który? 9. Betty Paupers Res 1? Co? Beauty... Nabiegałeś się wczoraj, Kelly? Tak. I to na darmo. Hehe, no król nie przyjechał. Przyjechał, ale późno, dopiero późno wieczorem. Już po mojej zmianie. Biedaczek. Przejdźmy do tego, co ważne. Znakomita interwencja podczas napadu. Chylę czoła. Załatwiłeś ich jak na detektywa przystało. Dobra, bierzcie w dłoń notesy. Nic, co by nie przekraczało, wasze możliwości. 5 mandatów za światła. I dopiszcie sobie patrolowanie. Mieszkańcy nie czują się bezpiecznie. Szefie, to za dużo. Ruch dobrze wam zrobi. Czy to jasne? Świetnie. Możecie tu jeszcze chwilę zostać. Porysować kutasy, a potem do roboty. Oczywiście lecimy na rejon. <clears throat> Kochani, jest w sumie piątek, chyba z tego z moich obliczeń, więc zapraszam was bardzo gorąco też na wyprzedaże na G2 z kodem SETO macie 3% cashback. A w piątek powinny już, jak ten odcinek się pojawi, pojawić się weekly sale, więc wszystkie opisy, wszystkie linki macie w opisie tego filmu. A my tymczasem lecimy na dzielnie, bo musimy 2 dni zrobić. No Kelly, pracowity dzień na ciebie czeka. Mandaty, mandaty, nic nowego. Ktoś cię pewnie sprawdza. Dobra, dobra. Skończyć patrol na służbie. Okej. Zgłoszono zwłoki. Gdzie ten trup? Opuszczona działka. Jestem w drodze. Tutaj. Tu centrala. A jesteś na miejscu? Tak, jest sztywniak. Trzeba zabezpieczyć teren. Ekipa w drodze. Detektywi przejmą sprawę. Ej, nie, nie, jakie 30 minut? Przecież ja, kurde, mam do patrolowania ulicy. Co ich powaliło? Cześć, Kelly. Dzieje się co? Co znowu? Nie wpadam tu dla przyjemności. Trup się ściele gęsto, odkąd tu jesteś. No to bierz się za robotę. A to nie twoja dzielnica teraz. Nie jestem już z Wydziału Zabójstw. Ale masz ogarniać ten pierdolnik. Słabo ci idzie. A tobie? Odkąd ciebie nie ma? Znakomicie. Nie ciesz się. Wrócę. Co? Już wiesz? Co mam wiedzieć? A nic. Wewnętrzny jeszcze z tobą nie skończył. Senator też nie. Chyba że oddasz to, czego szuka. Co wy z tymi diamentami? Nie mam ich. Nie udawaj idioty. Było coś jeszcze, nie? Ale co? Ty już wiesz co. Weź spierdalaj. Mam robotę. Nie tak prędko. Teraz czas na zadanie dla mundurowego. Znaczy dla ciebie.
Zabity to Lester Hooks, brat Mike'a Hooksa. Grubego Mike'a? Tego samego. Idziesz do wdowy Hooks ze smutną wiadomością. Gdzie mieszka? Na tej ulicy. Powinieneś już wiedzieć gdzie. Poszukaj. Kutas. Też cię lubię. Mamy sztywniaka. Może coś widziałeś? Nie, nic. Znowu trup. Co za los. Najpierw gruby Mike, teraz jego brat. Znałeś ich? Nie, no człowiek zna wszystkich na ulicy. Przynajmniej z widzenia. Miał wrogów? Nie sądzę. Był jeszcze milszym człowiekiem niż Mike. Coś tu śmierdzi. Odkąd się pan pojawił, dzieją się dziwne rzeczy. A co, tak świetnie tu było? Idę, muszę odwiedzić wdowę. Jak znajdę jej adres. Pani Hooks mieszka pod 615. Dzięki. Nie ma sprawy. Jest, jest. Masz piątaka, zjedz coś. Okej, ale my musimy najpierw patrolowanko sobie skończyć. Czy to jest światełko i parkowanko? Tak. Oświetlenie, parkowanie wystawił Kelly. Dobra, jeden mandacik już jest. <clears throat> Ja muszę to najpierw spatrolować. Wezwanie pod ktoś potrzebuje pomocy. No nie, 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 nie. No ja pierdzielę, przecież przed 11 muszę skończyć patrol. Tak, tu jest spokojnie. Teraz lecimy na drugą stronę. Do pani Hooks jeszcze pójdziemy. Ona nigdzie się nie wybiera prawdopodobnie. A my tymczasem musimy... Kurde, zapinkalaj! Uuu, jakie słabe oponki. Jakie słabe oponki. Byłby mandacik. <clears throat> Kto pod hi-fi potrzebuje pomocy? O kurde. Coś tu się dzieje. Rewir czysty. Czekamy na popołudniowy raport. A jeszcze tutaj coś jest. Bełkocze. Żyje pan? Może rozmawiać? Potrzebuję... Czego pan potrzebuje? Głowa odpada, opadam na pierś. Szarpnij. Niech pan się ocknie. Karetka w drodze. Niech pan się ocknie. Karetka w drodze. Spoliczkuj. Co jest? Otwieraj gały, żulu. Działkę muszę wstrzyknąć. Zaraz zejdzie. Gdzie masz? W której kieszeni? Nic, nic już nie zostało. Kurwa, odpłynął. Oby karetka szybko przyjechała. No i kolejne 20 minut. Dobrze, że nie przyszliśmy tutaj wcześniej, bo byśmy wtedy stracili naprawdę dużo. Sprawdź alejkę przy kościele. Co się stało? Anonimowy informator, tyle wiemy. Przyjąłem.
To nie pierwszy taki przypadek. Sprawdź swój rewir. Przyjąłem. Okej, mamy kolejny mandacik za oświetlenie, z tego co widzę. Nie, pan nie pisze. No, piszę, piszę. Odmów. Piszę, piszę. O, jak miło. Tutaj zobaczcie, wszyscy mają światełka. Ten też ma światełko. Kurde, akurat przyszedł, no. Szlag by cię trafił. Mandacik za oświetlenie, parkowanie. Nie, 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 żadne odmów. Dobra. Co my tutaj mamy? Ej, czekajcie, bo mamy jeszcze... Może zachować... Wdowę. Co jest? Hej, sierżancie! Co tam znowu? Potrzebujemy pomocy. Ktoś od Włochów ma nam zostawić walizkę. W środku jest mała rekompensata. <clears throat> Czy mógłbyś ją dla nas odebrać? A co, sami nie możecie? Potrzebujemy kogoś neutralnego. Dobra, zgódź się. Dobra, co z tego będzie miał? Zapłacimy po robocie, tylko sprawdź, czy w środku jest kasa. No i żeby nic nie zginęło. Jestem przecież uczciwym gliną, nie? Walizka ma leżeć w zaułku na prawo od warsztatu. Dobra, znajdę i przyniosę. Będę tu się kręcił. Tutaj z tego co widzę jest parkowanko i oświetlenie. I jeszcze tutaj jest ksiądz. Co do cholery? Ksiądz Mushroom? Tak, posterunkowy. Bardzo przepraszam. Ale za co? Co się stało? Przepraszam, byłem taki słaby. Czy ksiądz także? Proszę nikomu. Wzywam pogotowie. Ksiądz schodzi. Nie, błagam. Nikt nie może się dowiedzieć. Błagam, po prostu przynieś mi cokolwiek. Proszę ojca, coś, żebym mógł się podnieść. Dojść do parafii o własnych siłach. Kodeina, dekstrotemafraden, benza, hemoglobina, halucynacja. Kurwa, proszę księdza. Syrop? Syrop na kaszel i nic więcej. Bóg ci wynagrodzi. Ksiądz poczeka i nie umiera. Niedługo wrócę. Widać droga do raju Mushrooma prowadzi przez aptekę Kranka. Dobra. O, ktoś tutaj ma mandacik za oświetlenie. Nie, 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 nie. A, bądź nieugięty. Dokładnie. Norma wyrobiona i świetnie, czyli w takim razie lecimy do Kranka. Dzień dobry. Nie ma. Czego nie ma? Nawet jeszcze... Ale nie ma. Wszystko wykupili. Efedryna, dekstrometylohemoglobina. Od 2 dni pusto jak w bibliotece przy kinie. Panie Krank, mam umierającego. Jak chodzi o Adamskiego, to nie pomogę. Nie, ktoś inny dogorywa. No dobrze. Wyciąga spod lady zawiniątko. Na kilka godzin starczy. Nic więcej nie mam. Jestem pana dłużnikiem. Dobra, go.
Ojcze Mushroom! Proszę księdza! Kurwa, odpłynął, niedobrze. Szarpnij. Nic. Szarpnij mocniej. Nie reaguje. Coraz słabszy oddech. Myśl, myśl, myśl. Szarpnij ponownie. Nie reaguje. Coraz słabszy oddech. Sprawdź zawiniątko. Może zobaczę, co dał Krank. O nie. To się po prostu nie dzieje. Nawet o tym nie myśl, Kelly. Dziwnie oddycha, świszczy. Jeszcze zacznij, kurwa, bulgotać. Zaczyna bulgotać. <laughs> No dobra, nie ma wyjścia. Zaaplikuj czopek. Jęczy. Tylko mi się, kurwa, teraz nie obudź. Jęczy bardziej, chichocze. Myśl o czymś miłym. Myślę o czymś miłym. Ojcze Mushroom, pobudka. Posterunkowy Kelly? Tak, ksiądz stracił przytomność. Ale zaraz poczuje się lepiej. Przynajmniej na kilka godzin. Dziękuję, dziękuję, synu. Cieszę się, że mogłem pomóc. A przyniosłeś, synu, to, o co prosiłem? W zasadzie to już panu ojcu podałem. No, na 3-4 godziny powinno wystarczyć. Za kilka godzin mam mszę. Kościół pełen ludzi potrzebuje czegoś mocnego. Proszę księdza, czy to nie przesada? Odprawię za ciebie mszę. Błagam, synu. Niech ksiądz odpocznie w kościele. Zobaczę, co da się zrobić. A jeszcze jedno. Gdzie ksiądz realizuje swoje recepty? Odwiedzałem Lombard, ale od kilku dni w całej dzielnicy susza. Wiedziałem, że źle ze mną będzie. Ale nie sądziłem, że aż tak. Dobra, wrócę niebawem. Okej, mamy mandaciki. Zaraz, mamy tak. Anonimowego informatora i walizkę. Anonimowego informatora gdzieś mieliśmy mieć, tak? Gdzie miał być ten anonimowy informator? Chyba że już poszedł sobie. Albo to był ten przy kościele. What the hell. Dobra. Możemy odwiedzić też wdowę. Pod 615 była? Hooks? Tak, jest Hooks, proszę bardzo. Kto tam? Posterunkowy Kelly. Szukam pani Hooks. To ja. Co się stało? Obawiam się, że tak. Proszę mnie wpuścić, coś się stało. Tam było. Proszę, niech pan wejdzie. Pani Hooks? Tak. Obawiam się, że mam złe wieści.
Coś z Lesterem? Tak czułam. Pani mąż został zamordowany. Niedaleko stąd. O nie. Wiedziałam. Nie, nie, nie. Mówiłam mu, że to się źle skończy. Co takiego? Nie mogę powiedzieć. Nie teraz. Gdzie on jest? Ciało zabrał koroner. Będzie musiała go pani zidentyfikować. Przyjadą po panią detektywi. Dobrze, proszę mi teraz zostawić. Ale o co chodziło z tym wiedziałam? Nie teraz, nie dziś. Proszę przyjść jutro. To chyba ma z panem związek. Z pańską sprawą. Dobrze. Do widzenia. Dzień dobry, dzień dobry. To sobie trochę zjemy. Okej. To było na tyle. Tutaj mamy parking. O, a dlaczego tego nie mogę wziąć? Tutaj mamy za oświetlenie. Nie, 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 nie. Bądź nieugięty. Robimy podwójną normę mandatową. Tak. Ludność na minus. Serio? Ludzie cię lubią. Aha, słuchajcie, jeszcze mamy tak. Pogadać w Lombardzie w sprawie towaru dla księdza. Weźmy to. Podnosisz walizkę. Z wnętrza słychać cykanie. <clears throat> O kurwa. <clears throat> Otwórz. W środku jest bomba. Zegar wskazuje 5 sekund. O chuj. Musisz wyrwać kabelek. Zegar się zatrzymał. Jebana robota. Weź walizkę. <coughs> Przekażę to temu gangsterowi. O Boże. Jeszcze ja bym się tutaj, kurde, przekręcił, bo mnie taki kaszel teraz jakoś dopadł. <coughs> Przepraszam. <coughs> Aż mi łzy napłynęły. Sakra. Dobra. Co wiedzą w Lombardzie? Znowu posterunkowy u nas? Dzisiaj szukam tylko informacji. Mam, kurwa, bardzo zły dzień. Lepiej, żeby rozmowa się kleiła. Się zobaczy, ziomek. Dziś nie wnikam, kurwa, kiedy i gdzie. Ale mam masę zdychających ćpunów na rewirze. A ty mi powiesz dlaczego. Sam bym chciał wiedzieć. Chujek Trey. Przepadł jak czarnuch na wiecu republikanów. On i jego dostawca, jakiś nauczyciel chemii. Znajdziesz skurwiela, to daj znać. Super. Super, super. Wystaw mandat za parkowanie. No nie, no następny przyszedł truć dupę. Dwudziestaka. Odmów, nie ma opcji, kolego. Nie ma opcji.
Tutaj też mamy gościa przy hydrancie, parkowanie, holownik, proszę bardzo. Oddajemy. Masz walizkę? Mam, ale w środku było to. O kurwa, zabierz to ode mnie. Spokojnie, rozbroiłem. Jebane makarony. No nic. Tu jest twoja dola. A makaronom się dostanie. Ej, myślałem, że... Oświetlenie tutaj kolega ma. Odnaleźć Treya, dealera gangu. A skąd ja mam ci go... Zostało ci tylko pół dnia. A skąd ja mam Treya odnaleźć? Skąd ja mam odnaleźć Treya? Kto może o tym coś wiedzieć? Kto może wiedzieć coś o Treyu? Dealer. Monopolowym? Nie, chyba że... To może być Trey. Trey, stój, policja! No, wszedł do monopolowego. O, proszę. Co do cholery? Gdzie jest ten asfalt, który tu wbiegł? Ale mnie nos swędzi. Odepchnął mnie i uciekł za pleczem. Kurwa mać. Znam go, kręci się tu często. Dobra, sprawdzę za sklepem. Jak go zobaczysz, dzwoń na 911. Pewnie, szefie. Chcesz na flaszkę? A fajki? Jak okażesz się pomocny. W którą stronę uciekł czarnuch? Najpierw kasa, przyjacielu. 10 dolców. Jest w śmietniku. W śmietniku, a to skurwiel. Za co jest poszukiwany? Daj dychę, to powiem. Trzymaj. Zamiast dealować, kryje się po śmietnikach. A to skurwiel. Puk, puk. Jest tam Trey? Czego kurwa chcesz? Mam gadać do kubła na śmieci? Naprawdę wyłaź stamtąd, gnoju. Nie wyjdę, bo mnie skujesz. Dobra kurwa, jak chcesz, to tam siedź. Podobno wiesz, dlaczego ćpuny umierają na moim rewirze. Nic nie wiem, człowieku. Pierdol się. Co do chuja, przestań. Gadaj albo naszczam do środka. Dobra, dobra, wyluzuj. I tak już jest trupem. Kto jest trupem? Mój kucharz. Teraz szukam nowego. Co mu zrobiliście? My nic, zachorował. Rak płuc. Nieoperowalny. Nie ma kto dla nas gotować. Powiesz mi, gdzie znaleźć? Nie mogę. Gość jest na celowniku DEA. Dajcie mu w spokoju umrzeć. Czyli chcesz koniecznie, żebym zajął się tobą, Jaren? Dobra, niech ci będzie. Umówię cię z Blackiem. Tylko weź prysznic, jebiesz pieluchą. Jutro o 9:00 przy warsztacie.
Idź już, zwracasz uwagę. Ja tu jeszcze poczekam. Kurde, a mnie nos swędzi, tak mnie irytuje to. Spotkać się jutro z Trejem przy warsztacie. Oprócz tego, tak naprawdę cała dniówka jest chyba zrobiona. Wstawmy mandat za parkowanie. Możemy scholować. Potrzebny holownik, dobra. Albo mi się wydaje, albo na dzisiaj mamy już wszystko z głowy. Bo nie ma tutaj nic, co by mogło nam... Sprawdź opony. O, oponki są do wymiany. Centrala. Mamy doniesienie, że mafia ściąga haracze. Gdzie? W aptece, jeszcze w jakimś sklepie. Informator nie określił dokładnie miejsca. Przyjąłem, zajmę się tym. Tylko że mafię mamy na plus 25. Teraz jeżeli zajmiemy się mafią, to prawdopodobnie za każdego skutego członka mafii dostaniemy po dupie od policji. <clears throat> Znaczy od mafii. Dostaniemy minus za każde... Minus 10 chyba za każdego skutego, a są dwa haracze ściągane. Więc mam wrażenie, że warto by było nie interweniować w tej sprawie, wiecie, żeby dobrze żyć z mafią, bo tak czy siak z policją będziemy żyć dobrze. Bo z policją, zobaczcie, mamy 66. Jak nie zareagujemy na to, to będziemy mieli prawdopodobnie minus 10. Będziemy mieli mieć 56. Wszystko się będzie utrzymywać i tak na dobrym poziomie. Na przykład tutaj u jubilera, tak? Była informacja. W aptece. No i u jubilera. Patrzcie tutaj. Ale zastanawiam się nad jednym, czy jak wejdę... Witam panów. Nie najlepsza chwila, smerfie. Pi, pi, pi. Co do chuja? Słyszysz to? Co ty wyczyniasz? To mój osobisty wykrywacz włoskich szuj. Więc albo wyprowadź swój tyłek, albo ci po tym pomogę. Kurde! Nie, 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 nie! Czekaj, wycofaj się. Dobrze, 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 wycofaj się. O cholera, przepraszam za zamieszanie. Tagują ściany przy warsztacie. Przyjąłem, udaję się na miejsce. Problem jest jeden. O kurde, ten typek. Zastanawiam się nad jednym. Teraz jeżeli na przykład drugiego bym złapał, to czy bym dostał minus 10 do mafii plus 10 dla policji? Prawdopodobnie nie. Prawdopodobnie nie. To dziwne, że dostaję aż tak w dupę od policji. Że minus 10 dla policji plus 10 dla mafii. Jeżeli teraz bym tego złapał, to prawdopodobnie dla mafii bym dostał na minus. Znaczy na plus, tam ale plus 1 prawdopodobnie. Ale z kolei dla mafii bym dostał minus 10, więc no powiedzmy, że to się wszystko wyrówna, jak dostanę kolejne minus 10. Sprawdzę, co z nim. Jaki gość?
Jaki kurde gość? Czekajcie, lecimy na drugą stronę ulicy. Tutaj niech sobie tam kradną. Ja tam nie wchodzę, bo jeszcze dostanę kurde kolejny wpierdziel. Chociaż jakbyśmy weszli, to prawdopodobnie dostalibyśmy plus dla mafii. <clears throat> Także zastanawiam się, czy tego nie zrobić. Pyk. Patrol skończony. Super. Czy ludność mnie znienawidziła za to, ta babka z jubilera? Nie, ludzie mnie lubią ogólnie. Więc tak, jubiler jest oczyszczony. Jeszcze sprawdzimy aptekę i tam też odpuścimy im jakby. Dzień dobry, jak idą interesy? Pan policjant nie w porę, właśnie. Milcz. Dobrze wiem, co się tutaj dzieje. Pan powinien już odejść, a my porozmawiamy na osobności. Racja, wpadnę później. Tu centrala. Co ze zgłoszeniem w sprawie haraczy? Nic nie wykryłem. Spodziewaliśmy się czegoś więcej. Szef nie będzie zadowolony. Ludność na minus, mafia na plus. Zobaczmy, jak w przypadku ludzie na dzielni są neutralni, widzicie? Trochę dostaliśmy po... No, trzeba następnym razem po prostu zainterweniować w sprawie tej mafii i tyle. Teraz sobie podreperowaliśmy trochę kontakty z mafią, ale ogólnie następnym razem trzeba będzie się za to zabrać. Trzeba będzie się za to zabrać. Ile miałem tych mandatów? 5 ze światła. Coś jeszcze tutaj ma światło jakieś zepsute. Nie widzę. A wszyscy mają jakieś ogumienie strasznie słabe. Także minus 20 na policję i plus 20 na na mafię. Także powiedzmy, że plus minus jesteśmy dobrze ustawieni. Nie wiem, czy jeszcze po odprawie czegoś nie dostanę na minus za niewykonanie poleceń. <clears throat> To też kolega. Pyk. Parkowanie. O, błagam, błagam. Naprawdę błagam. Ja nie błagam, stary. Bądź nieugięty, proszę bardzo. Pierdol się. No i ludność mnie, kurde, za chwilę nie będzie lubiała, no. Za te wszystkie mandaty. Za te wszystkie mandaty za niedługo mnie ludność nie będzie lubiła. Ile mam kasy? Bo za niedługo mam zapłacić chyba kolejną ratę, prawda? Teraz 600. Kurde, ale mnie nos swędzi. Dzisiaj jestem tak poddenerwowany przez to. Mówiłem, że jak nos swędzi, To będzie się złym. A ja jestem zły dlatego, że mnie nos swędzi. Co chwilę muszę się drapać. I to nie jest uczulenie, kochani. To nie jest uczulenie. W ogóle te czerwone mury robią mi jakąś czerwoną twarz, bo mi się odbija od monitora. I chyba na dzisiaj mamy tak naprawdę wszystko skończone. Spotkać się jutro z Trejem przy warsztacie Matiasa o 9. To akurat jak zaczynamy dniówkę. Akurat jak zaczynamy dniówkę. Dobra. Kończ pan z tą dniówką. A! Wystawimy mandacik za parkowanie. Szkoda, że za podwójną jakby dniówkę, jeżeli chodzi o mandaty, nie dostajemy również poważania wśród policjantów, nie? Czyli tego respektu od policji nie dostajemy. Za podwójną dniówkę dostajemy tylko dodatkowy hajs. Okej, do domu. Zwijamy się. Mam nadzieję, że po nas przyjadą. Dziwne, że ja nie mam swojego własnego samochodu. No ale dobra. Nie każdy policjant chyba będzie mógł mieć swój samochód, co? 41, minus 19 dla policji, plus 20, minus 23 dla ludzi. Oż ty w życiu, ludzie są neutralni. O fuck. Niedobrze. Muszę trochę bardziej popracować z ludźmi.